Kolejny temat, jakim się zajmiemy, to tytuły. Podzielimy go na kilka rozdziałów. Na początku po prostu pokażemy, jak wstawić tytuł na oś czasu. Wykorzystamy w tym celu gotowe szablony. W oknie po lewej stronie musimy odnaleźć właściwą zakładkę. My klikamy w tym miejscu. Zauważmy, że zawartość tego okna podzielona została na kilka kategorii. Możemy na przykład wstawiać na naszą oś czasu gotowe elementy typu różne wypełnienia, różne gradienty. Możemy wstawiać tekst ruchomy, czyli ruchome przesuwające się napisy. Nas jednak na razie będzie interesował zwykły, statyczny tekst. Do wyboru mamy tekst przezroczysty i tekst z jednolitym tłem. My sobie może wybierzemy tekst z jednolitym tłem i po prostu przeciągniemy go na naszą oś czasu. Otwarte zostało okno edycji. My na razie nie będziemy edytowali treści samego tekstu, a więc to okno zamkniemy, klikniemy po prostu w prawym górnym rogu. Zwróćmy jeszcze uwagę na to, że to okno możemy sobie dowolnie powiększać, zmniejszać i tak dalej. Na razie na okno zamkniemy. No i rzeczywiście tytuł został wstawiony, otrzymał on domyślną długość 10 sekund. Oczywiście tą długość możemy dowolnie edytować. Nasz tytuł edytujemy tak samo jak klip. Możemy na przykład umieścić kursor przy prawej krawędzi tytułu i po prostu dowolnie go przeciągać. Możemy przeciągnąć na prawo, żeby wydłużyć i oczywiście na lewo, żeby skrócić. W tej chwili na przykład nasz tytuł skróciliśmy mniej więcej do 5 sekund. Spróbujmy go skrócić jeszcze bardziej. Przeciągniemy krawędź na lewo do drugiej sekundy i spróbujemy sobie teraz włączyć odtwarzanie. Rzeczywiście tytuł wyświetla się przez 2 sekundy. No to może z powrotem go rozszerzymy do domyślnej długości, czyli przywrócimy długość 10 sekund. W każdym razie w przypadku tekstu możemy również stosować wszystkie podstawowe narzędzia do edycji, o których już mówiliśmy w przypadku klipów wideo. No to może powróćmy do naszego okna. Oczywiście możemy sobie dodatkowo wstawiać kolejne szablony. Przenieśmy kolejny szablon tutaj na prawo. Zamkniemy okno edycji, klikając w prawym górnym rogu. Ten tytuł wygląda nieco inaczej, ma czarny tekst i niebieskie tło. Wybierzmy jeszcze inny tekst, na przykład coś takiego. Może sobie najpierw jednak pomniejszymy nieco widok. Przeciągamy ten tekst na prawo, to będzie już trzeci tekst na naszej osi czasu. Oczywiście również w tym wypadku zamkniemy okno edycji. Zauważmy, że ten szablon wygląda jeszcze inaczej, ma niebieskie tło oraz tekst z dodatkowymi efektami, z żółtym obramowaniem i tak dalej. O samej edycji tekstu będziemy mówili w rozdziale późniejszym i takie proste efekty będziemy do naszych tytułów dodawali. W każdym razie możemy sobie ułożyć na jednej osi czasu dowolną ilość tytułów, możemy je dowolnie przycinać, skracać, wydłużać i tak dalej. Może teraz spróbujmy sobie do naszej osi czasu dodać jakiś klip wideo. Wybierzemy więc pierwszą zakładkę i wykonamy import pliku. Zauważmy, że do plików naszego projektu zostały dodane te szablony tekstu, które są w tej chwili użyte na osi czasu. Klikamy w tym miejscu, wykonujemy import klipu wideo, zaznaczamy i oczywiście klikamy na przycisku Otwórz.
Nasz klip pojawił się na samej górze, za chwilę go dodamy do osi czasu. Może jednak wcześniej zaznaczymy sobie dwa pozostałe tytuły, usuniemy je i po prostu przeciągniemy tutaj klip. Rzeczywiście, możemy na jednej ścieżce mieszać różne elementy. Możemy umieścić tutaj tytuł, możemy zaraz po nim umieścić klip wideo. Spróbujmy jednak ten klip wideo umieścić na innej ścieżce. Przeciągniemy go na dół. W ten sposób. Ustawmy kursor w tym miejscu i popatrzmy, co się stało. Nasz tytuł zupełnie zasłania klip wideo. Dopiero jeśli klikniemy w tym miejscu, to teraz będziemy mogli klip wideo obejrzeć, ponieważ już tu na lewo nasz tytuł przed chwilą się skończył. Czyli generalnie każdy element, który znajduje się na ścieżce u góry, zasłania wszystkie elementy, które znajdują się na ścieżce pod spodem. Oczywiście nasz tekst posiada jednolite tło w kolorze czarnym. Jeśli chcemy wyświetlić dwa elementy jednocześnie, czyli tekst oraz klip, no to musimy użyć tytułu z przeźroczystym tłem. Dlatego na razie usuniemy sobie bieżący tytuł i powróćmy do naszego okna z szablonami. Wybierzemy sobie po prostu tekst, który posiada przezroczyste tło. Przeciągniemy go na pierwszą ścieżkę wideo, zamkniemy okno edycji. No i rzeczywiście teraz wyraźnie widać, że wyświetlane są dwa elementy. Wyświetlany jest szablon tekstu z przeźroczystym tłem, a w tle jeszcze możemy obejrzeć nasz klip wideo.